Siemanko, witam Cię w kolejnym odcinku Jak z kumplem. Z tej strony Albert Rzekieć i dzisiaj poruszymy bardzo ciekawy temat, mianowicie temat szczęścia. <laughs> Będzie ciekawie, ponieważ myślę, że to, co dzisiaj powiem, będzie dość kontrowersyjne. Natomiast pojawia się to odwieczne pytanie, czy szczęście jest naszym osobistym wyborem, to czy chcemy faktycznie być szczęśliwi, czy jest to zależne od zewnętrznych okoliczności, czyli że musi się coś zgadzać, musi się coś ułożyć, muszę to osiągnąć, aby być szczęśliwi. Jak jest naprawdę? Zostań do końca, bo z pewnością wiele w tym temacie powiem i być może pomogę Ci zbliżyć się do tego, żeby w cudzysłowie być trochę bardziej radosnym, a co idzie za tym szczęśliwym. Dobrze. W takim razie, jeśli chodzi o to całe szczęście, od razu rzucę Ci na sam początek tezą. Zgadzaj się lub nie, ale będą argumenty za, będą argumenty przeciw, ale moim osobistym zdaniem szczęście jest oczywiście, że wyborem. I niejednokrotnie mógłbym nawet powiedzieć, że jest to swego rodzaju umiejętność bycie szczęśliwym, ponieważ jak dobrze wszyscy wiemy, są bardzo różne sytuacje w życiu. Komuś się wydarzy jakaś tragedia, ktoś ma jakąś chorobę, ktoś ma jakąś dolegliwość, z którą nie jest w stanie do końca funkcjonować i weź takiej osobie powiedz, no uśmiechnij się, bądź szczęśliwy, jest dobrze i tak dalej. Z drugiej strony, przecież to nie jest jedyna osoba, a tysiące, miliony ludzi na świecie ma różne problemy i jest przykład tak samo w tych ludziach, że pomimo przeróżnych problemów ci ludzie potrafią być szczęśliwi, ktoś ma to samo, nie potrafi być szczęśliwy, prawda? Więc zawsze znajdzie się na coś tam jakiś przykład. Natomiast ja faktycznie wychodzę z założenia, że zdecydowanie jest to wybór, ponieważ to, jak reagujesz na pewne sytuacje w twoim życiu, to jest twoja sprawa indywidualna. Ile jest osób, które w tragedii potrafią znaleźć chłodną głowę i mieć pewien spokój, może niekoniecznie się cieszyć, ale nie spowoduje to, że się złamią. A ile razy jest tak, że ktoś ma ciężką sytuację i się złamie totalnie i tak dalej. I ja rozumiem obie strony, bo jak się wydarzy jakaś tragedia, to można sobie gadać, bądź szczęśliwy, ale to tak nie działa wtedy. Natomiast daję tylko Tobie przykład, że zarówno i w jednej i sytuacji potrafi być ktoś szczęśliwy, a ktoś nie potrafi sobie z tym w ogóle poradzić. Czy nawet fajnie badania w ogóle pokazują, że dzisiaj faktycznie w większości przypadków szczęście to jest wybór, szczęście to jest coś, co jest zależne od nas, ale oczywiście badania również pokazują, że w pewnym stopniu, jasne, że tak, jest to zależne od zewnętrznych okoliczności, bo jak ktoś przez całe życie przyjmuje tylko ciosy i cały czas się coś dzieje niefajnego, to ciężko tu o uśmiech i trzeba też to zrozumieć. Dlaczego opowiadam się za tym, że jest to zdecydowanie decyzja? Ponieważ dajmy sobie prosty przykład. Są dwie osoby w pracy. Jedna osoba dostaje jakieś turbo zadanie od szefa i druga osoba dostaje jakieś turbo zadanie od szefa. Jedna osoba zareaguje szczęściem, radością, że może się wykazać, druga zareaguje tym, że nie ma to w ogóle sensu, ochoty na to nie ma i, i w ogóle, a pewnie mi się nie uda. No i co jest ciekawe, dwie osoby dostają to samo. Jedna reaguje w ten sposób, druga w ten sposób. I czemu ta osoba nie mogła w ten sposób zareagować, w sensie ucieszyć się?
Taką decyzję podjęła. Coś tam sobie porozkminiała w głowie, coś tam sobie powymyślała. Taką decyzję podjęła, żeby prędzej się tym nie cieszyć, niż cieszyć. I tak to wygląda. I wiele takich przykładów można tutaj dać, że na przykład są osoby, które żyją w totalnej biedzie. Zresztą dobrze wiemy, jak mamy przykłady dzieci wychowujących się w Afryce, <clears throat> a dzieci tutaj w Europie, prawda? Dzieci w Europie nie mają teoretycznie, przepraszam, w Afryce nic, a zachowują się, jakby mieli wszystko i są bardzo szczęśliwe, natomiast tu w Europie wiemy, że jest z tym różnie, nie wszystkie, nie generalizuj tego na zasadzie wrzucenia wszystkich do jednego worka, bo też tak nie mówię, tylko faktycznie są przypadki, że tam nie ma radości, nie ma docenienia, nie ma tej wdzięczności, choć jest wszystko. Choć jest naprawdę wszystko. I myślę, że generalnie wiele takiej naszej radości i ta umiejętność w ogóle bycia szczęśliwym wywodzi się z tego, że potrafimy być wdzięczni za niektóre okoliczności. I tu też dajmy fajny kolejny przykład. Być może kojarzysz takiego osobnika jak Nick Vujicic, jeśli poprawnie wymawiam. Jest to facet, który urodził się bez rąk i bez nóg. I co robi ten facet? Lata po całym świecie i inspiruje innych ludzi do po prostu do życia, do cieszenia się tym życiem, do bycia wdzięcznym, do wymagania od siebie więcej. Po prostu motywuje osoby do tego, żeby wznieść jeszcze ich na większy poziom. No i teoretycznie można powiedzieć, chłop od startu przerąbane na maksa. Przerąbane na maksa. I nieraz ja sobie sam patrzę na siebie, bo że mi się nieraz nie chce pójść na siłownię, na spacer mi się nie chce wyjść, bo jest zimno dzisiaj. A chłop nie ma rąk i nie ma nóg i nawet jakby chciał pójść na spacer, to nie pójdzie. Przynajmniej nie sam. Ktoś go musi gdzieś usadzić i, i z nim po prostu wyjść. I to jest przerąbane. I ja czasem tak lubię sobie porównywać, tak żeby sobie zobaczyć, jak wiele dzisiaj posiadam. Czyli znowu wracamy do tego, do bycia wdzięcznym za to, co ty dzisiaj masz. Ja sam się często na tym łapię, że nie doceniam tego, co dzisiaj mam. I myślę, że ty pewnie też dobrze wiesz, o czym mówię. Że teoretycznie zdrowie jest. Może nie jest jeszcze ta najlepsza sytuacja, w której chciałbyś być. Może jeszcze pieniądze nie te. Może jeszcze sytuacja w ogóle związkowa niekoniecznie ta. Ale siłą rzeczy masz pewnie dziewięćdziesiąt, le-, masz lepiej niż dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa. Bo tak zazwyczaj to wygląda, że ludzie żyją w jeszcze gorszych warunkach, tam są już w ogóle nieraz takie tragedie. A my akurat lubimy często zachowywać się, jakbyśmy byli jedyni na tym świecie z problemami. Że tylko tobie coś się tam przydarzyło złego, tylko ty jesteś chory, tylko, nie wiem, ciebie coś boli, tylko ty doświadczyłeś jakiejś katastrofy w rodzinie i tak dalej. Każdy pewne rzeczy doświadcza. I teraz mi nie chodzi o to, żeby umniejszać twoim problemom, w żadnym wypadku. Chodzi mi o to, żeby spojrzeć czasem z nieco innej perspektywy i zrozumieć, że w życiu jest i miejsce i na radość, i na smutek. Że nie chodzi w życiu tylko o to, żeby było super fajnie, radośnie i było jedno wielkie szczęście, tylko zaakceptować fakt, iż dzieją się przeróżne rzeczy w naszym, naszym życiu. I ja na przykład jak przyjąłem takie myślenie, to mi to pozwoliło złapać trochę większy dystans do spraw, które się dzieją, bo jak już wspomniałem wcześniej, nie tylko ty masz problemy, tylko każdy z nas. I to mi pozwala, jak to się mówi, zachować pewien balans pomiędzy tym wszystkim. Nie, że nagle jestem jakimś freakiem i oczywiście coś się dzieje złego, jak krzyczę, że jestem szczęśliwy, Ale nie przeżywam tego aż tak mocno, nie wczuwam się aż tak bardzo, więc nie mam co chwilę, wiesz, takich wahań nastroju, że raz jest full energia i w ogóle optymizm do życia niesamowity, a raz mega wielki dół, bo coś tam złego się wydarzyło. I to też jest, to już myślę jest umiejętność, dlatego wcześniej wspomniałem, że również bycie szczęśliwym to jest pewna umiejętność, której trzeba się nauczyć, jak po prostu zachowywać się w różnych sytuacjach, jak odbierać pewne sytuacje, żeby aż tak bardzo nas, bym powiedział, nie poturbowały, a żeby iść dalej z głową do przodu i pamiętać, że jesteśmy tu wszyscy na jakiś czas i to jest piękne, że w ogóle możemy być, że możemy doświadczać, bo niektórzy tej szansy nie mieli, prawda? Więc wdzięczność to jest, myślę, że ta taka rzecz, która z pewnością uczy nas bycia szczęśliwym. Uczy nas bycia szczęśliwym. Ale oczywiście teraz przejdźmy trochę na tą drugą stronę, czyli co gdy szczęście jest zależne od okoliczności i to jest coś, co mi towarzyszyło bardzo długie lata i niedawno dopiero to gdzieś potrafiłem jakkolwiek puścić, że dopiero jak będzie jakaś tam kwota na koncie, to będę już w pełni zadowolony, usatysfakcjonowany i tak dalej. No i okej, mogę mieć takie swoje pragnienie, oczywiście dalej je mam, że fajnie będzie zrobić daną sumę, ale jej nie mam jeszcze, więc dlaczego ja tu i teraz mam się nie cieszyć ze swojego życia tylko dopiero wtedy, gdy to osiągnę? Ambicja ambicją, cel celem, pragnienie pragnieniem, ale przecież ten czas jest jakiś tam określony, który może mi to zająć, więc dlaczego w tym czasie miałbym się nie cieszyć z tego, co mi się przydarza? Z tego, że dzisiaj jest słońce, z tego, że nie wiem, mam przyjaciół, że jestem zdrowy, że mam gdzie spać, w sumie mam, nie wiem, zajebistą kołdrę i piękne mieszkanie. Przykładowo, nie? Pierdoły. Ale żeby je umieć zauważyć w tym czasie, a nie tylko skupiać się na tym, że jeszcze tego nie mam, więc nie będę się niczym cieszył po drodze, bo jeszcze tego nie mam. Ale tak, na przykład nieraz umiera ci bliska osoba, czy zmarła ci bliska osoba i to jest takie, co ty gościu pieprzysz i co, mam tu być szczęśliwym, bo mi, nie wiem, dziecko umiera, bo mi rodzic umiera, albo ktoś tam, ktoś tam inny, coś się dzieje. To jest ciężki temat i tu znowu pewnie bym powrócił do tego, że każdemu z nas dzieją się różne tragedie i od nas samych zależy, jak to będziemy przyjmować i na ile będziemy potrafili to chłonąć, a niekoniecznie nawet i chłonąć. Mam na myśli to, że są rzeczy w życiu, na które nie masz absolutnie żadnego wpływu. I oczywiście jak się wydarzy jakaś tragedia, to można sobie łatwo rzucić, że no zaakceptuj to, minie trochę czasu i będzie lepiej. Ale dobrze wiesz, że to tak nie działa i że to jest cholernie trudna rzecz. Natomiast czy faktycznie nie o to chodzi? Żeby coś zaakceptować, oczywiście to wymaga czasu, nie jest to łatwe i bym powiedział, że to jest cholernie trudna rzecz, ale przychodzi czas, w którym się z tym pogadzasz i masz takie, nic już z tym nie mogę zrobić i człowiek nagle zaczyna trochę na nowo żyć. I do tego zmierzam, że jak są różne sytuacje w życiu, też różne sytuacje w życiu doświadczyłem, to trzeba się z niektórymi rzeczami pogodzić, bo inaczej Krzywdzisz siebie. I jak dalej coś trzymasz na siłę i się tym każdego dnia po prostu karmisz, to krzywdzisz siebie i ciężko wtedy iść naprzód. I teraz możesz powiedzieć, a co mi gówniarz będzie gadał, mi tu ktoś tam umiera, co ty chłopie pieprzysz, w jakimś akceptowaniu, ty nic nie doświadczyłeś, co ty w ogóle możesz, weź co ty chłopie w ogóle gadasz. No i z drugiej strony, czy to nie jest prawdziwe? Lepiej się dusić i trzymać coś na siłę, bo tak być może, nie wiem, wypada, bo wypada być w jakiejś ciężkiej żałobie przez pięć lat, albo wypada chodzić smutny, bo coś złego się wydarzyło już piąty rok. Mi nie chodzi o to, że coś się wydarzyło, a ten drugi dzień masz być szczęśliwy, bo przecież trzeba żyć. Jestem też człowiekiem, no nie róbmy sobie żartów, że ktoś tu komuś każe, nie wiem, mija tydzień po, po bardzo dużej tragedii w rodzinie, a ty masz chodzić zadowolony i innych inspirować do życia. Mam nadzieję, że rozumiesz, o czym mówię po prostu. Pewne rzeczy są takie w życiu, na które nie masz absolutnie żadnego wpływu. Trzeba je zaakceptować i iść dalej. I to jest okrutna prawda, ale jednak prawda. I tak to wygląda. Więc oczywiście, że to jest wybór, tylko że bardzo często te wybory w życiu mamy bardzo trudne, niektórzy mają lżejsze. I myślę, że tym się różni ta cała kwestia, czy szczęście jest zależne od okoliczności, czy od wyboru. Myślę, że zawsze to jest wybór, ale niejednokrotnie są po prostu w cholerę ciężki. I myślę, że tak można w ogóle fajnie podsumować cały ten temat, więc pamiętaj o tym, że masz prawo do tego, żeby być szczęśliwym, masz prawo do tego, żeby cieszyć się z absolutnie wszystkiego, co cię otacza. No nawet ci inaczej powiem, powinieneś się cieszyć z absolutnie wszystkiego, co się wydarza, bo jak to się mówi, jak jesteś wdzięczny i cieszysz się z tego, co masz, to będziesz mieć tego więcej. Natomiast tak tylko ciągle przeżywasz, nakręcasz się tym, co masz złego w swoim życiu, że takie katastrofy się dzieją, to powiedz mi, jakim cudem, cudem tu ma w ogóle zapukać jakieś szczęście, jakaś radość, skoro nawet nie otwierasz jej drzwi. Tylko za każdym razem dojeżdżasz samego siebie i przypominasz sobie o tym, w jakiej dupie jesteś. Mam nadzieję, że się rozumiemy i tą treścią choć trochę Ci rozjaśniłem ten temat. Daj oczywiście znać w komentarzu, jakie jest Twoje zdanie na temat szczęścia. Czy pieprzę głupoty, czy jednak jest w tym jakiś sens. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie, za wysłuchanie do końca i oczywiście zasubskrybuj, komentarz, podaj dalej, niech to idzie w świat do jak największej ilości ludzi. I widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Do zobaczyska.